Witam w dzisiejszym filmie. Dzisiaj przepis na szynkę domową z przyprawami, które rzadko się spotyka, ale ta szynka według mnie jest najbardziej po prostu czuć smak mięsa, lekko przypraw, a nie wiecznie czosnek, liść laurowy i inne przyprawy. Także zapraszam na film. No i tak zaczynamy robotę. Do tego celu użyję takie szynki, tak obcięte, żeby wyszły takie 1,5 kilogramowe takie kule. Nie z jednego mięśnia, jakby można tutaj było zobaczyć. Będą przykładowo dwa mięśnie i taka kulka. Taka szynka potem jest bardziej soczysta i okrągła w przekroju. Najpierw musimy taką szynkę widelcem dobrze nakłuć. Z każdej strony przynajmniej po 10 razy. Tak troszeczkę poprzecinamy strukturę mięsa. Ona będzie bardziej potem soczysta. Teraz na każdy kilogram tego mięsa dajemy 60 gram łącznej soli, czyli 30 gramów zwykłej soli i 30 gramów peklosoli. Czyli tutaj mamy 3 kg, to dodajemy 180 gramów łącznej soli. I na każdy kilogram mięsa dajemy litr wody. Teraz wsypujemy tą sól do wody odmierzonej i musimy to dobrze wszystko połączyć, tą sól z wodą. Teraz takie szynki, co ważą więcej niż kilogram, dobrze by było nastrzyknąć je w środku właśnie tą solanką i na każdy kilogram dodajemy 50 ml tej właśnie solanki w to mięso. Czyli tutaj dodamy 1,5 kg szynka, dodamy 75 ml tej solanki. Do takich strzykawek dodane są dwie igły przeważnie. Jedna ma otwór na końcu, a druga ma kilka otworów po bokach. Czyli bierzemy tą igłę, co ma otwory, kilka otworów po bokach. Czyli on będzie nam w ten sposób działała. I umieszczamy igłę mniej więcej na środku szynki i powoli nastrzykujemy to mięso. I takim sposobem w tej szynce na pewno nie będziemy mieli w środku zielonego oczka. Lepiej nam się zapekluje i szybciej. Takie szynki można śmiało 2 dni krócej trzymać, ale i tak będę trzymał je 9 dni w lodówce. W tej szynce nie będzie takich tradycyjnych przypraw. Tutaj będziemy mieli sprawdzony przepis. Ta szynka według mnie jest najlepsza.
I dodamy na każdy kilogram mięsa, czyli litr wody, płaska łyżeczka ziela angielskiego. Czyli tutaj mamy 3 kg, dodajemy 3 płaskie łyżeczki. Tak samo po płaskiej łyżeczce papryki ostrej, czyli 3 łyżeczki, bo mamy 3 kg. Następna przyprawa to będzie imbir. Na każdy kilogram dodajemy taki czubeczek na małej łyżeczce, czyli 3 takie łyżeczki na samym czubku. Następną przyprawą będzie kardamon mielony. Tak samo na każdy kilogram na czubek łyżeczki. Kolejną przyprawą będzie kmin rzymski. Tak samo na kilogram na czubek łyżeczki, czyli 3 takie czubki. Ostatnia przyprawa to gałka muszkatałowa. Dodajemy płaską łyżeczkę, nawet nie całą, na kilogram. Teraz to dobrze wszystko mieszamy. Pozostało tylko umieścić szynki w środku. Mięso musi być non stop przykryte solanką, nie może wystawać ponad powierzchnię, bo może się popsuć. I tak minimalnie 7 dni po nastrzyknięciu, ale ja to mówię dla pewności, będzie to stało 9 dni w lodówce. Szynki się 10 dni paklowały. I teraz zrobimy takie kulki bardzo ściśnięte, bo właśnie chcemy, żeby taka szynka była w formie kuli. Ona będzie w przekroju soczysta. I do tego najlepiej posłużyć się właśnie nie sznurkiem, tylko siatką i taką rurą. Układamy siatkę na rurę, z tej strony wkładamy szynkę i wszystko się elegancko założy, ta siatka. Tego nie będę pokazywał, bo wszyscy wiedzą, o co chodzi. I aby tę szynkę tutaj bardziej ścisnąć, żeby taka kulka wyszła, to należy jeszcze jeden sznurek pomiędzy oczka, tutaj na wysokości, jak się szynka zaczyna, o, w ten sposób poprzeplatać.
Teraz związujemy ten sznurek i ta szynka będzie bardziej ściśnięta. O, w ten sposób. Szynki obsychały na całą dobę. Teraz widać, jakie są suche. Takie powinno być. Podczas tego osadzania, suszenia proces peklowania dalej zachodzi. Także ona sobie też dojrzewa. I teraz osuszamy ją w wędzarni i wędzimy 3 godziny dymem około 60 stopni. I tak szynki uwędzone. Kolorek mają taki fajny, złocisty, bo wędzone były jabłonią, suchą jabłonią. I jak naprawdę pilnujemy temperatury wędzenia i nie przekraczamy 60 stopni przez te parę godzin, to ta szynka będzie jeszcze miękka, w środku całkiem surowa. Także albo dopiekamy ją w wędzarni, ale ja tego nie stosuję. Będziemy ją jeszcze parzyli. I teraz parzenie. Parzymy w 80 stopniach, ale przed wrzuceniem temperatura właśnie powinna być powyżej 80 stopni, bo wrzucimy zimniejsze szynki, to szybko nam się ta temperatura obniży. I teraz na każdy kilogram szynki parzymy około godziny na kilogram. Potem i tak pod koniec trzeba będzie sprawdzić, czy w środku jest około 70 stopni. I teraz po parzeniu należy takie szynki szybko schłodzić do temperatury około 2 stopni. Teraz akurat mamy grudzień, na zewnątrz kilka stopni. Jest to bardzo łatwe. Także te szynki jeszcze nie ostygły, ale akurat te dwie szynki idą na bezpośrednie spożycie. Są jeszcze trochę ciepłe. Idziemy z nimi na stół. Zobaczymy, co jest w środku. No i teraz robimy test, czy to wszystko nam dobrze wyszło. Kroimy na pół i mamy taką właśnie, jak widać, soczystą szyneczkę. Zapach obłędny. Kroimy plasterek. Te szynki jeszcze nie stężały. Są w środku ciepłe. Tak to wygląda. A spróbujemy.
Smak obłędny, dlatego że dodaliśmy właśnie te przyprawy, których dodaliśmy, a nie jak tradycyjnie liść laurowy, pieprz, czosnek i tak w każdej wędlinie. To jest bez sensu. Teraz jeszcze przekroimy drugą szynkę, zobaczymy, co tam się święci. Tak to się prezentuje. Kroimy plasterek. Już nawet nie ma co próbować, wiadomo, że będzie super. Także polecam wam ten przepis z tymi przyprawami. Oczywistą sprawą jest, gdybyśmy tę szynkę naprawdę schodzili jedną dobę w temperaturze 2 stopni, ona by nie była tak soczysta. Jeszcze jest jedna sprawa. Jak mamy nadmiar takiej szynki, w jakim stanie ją zamrozimy, w takim stanie ją odmrozimy. Także jak tylko ta szynka przykładowo ostygnie, od razu woreczki próżniowe i do zamrażalnika, jak chcemy mrozić. To by było na tyle. Cześć.